Halo? Tu mówi Warszawa. Cześć Dorotka.
Cześć.
Słuchaj, no pracujemy kilka lat, znamy się jeszcze dłużej. Jest kampania, wiesz, że startuje. Wszyscy ludzie mówią dużo ważnych rzeczy. Wiem, że też na wielu rzeczach ci zależy, ale też wiem, że masz taką szczególną prośbę czy postulat.
Tak, Grzegorz, dobrze mnie znasz. Ja liczę na to, że oprócz wszystkich rzeczy, które są ważne, gospodarka, infrastruktura, zdrowie, oświata, dołączysz do zespołu, który zajmuje się ochroną i prawami zwierząt, do zespołu, który wie dobrze, jak zadbać o dobrostan tych zwierząt, do ludzi, którzy wiedzą, co mówią, wiedzą, że lata pracy włożyli w to, żeby pewne postulaty wypracować i liczę na to, że ponad podziałami włączysz się aktywnie do prac tego zespołu i zadbasz o to, aby ustawa z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która była absolutnie potrzebna i była kamieniem milowym, znalazła swój finał i była zmieniona. Musisz mi to obiecać, Bubie też.
Tobie obiecuję, Buba. Obiecuję ci. Czekaj, czekaj. Dobra. Druga. No.